Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Tunezja, miasto Mahdia. Piękne miasteczko, bardzo mi się podoba, wyjątkowe, jeśli chodzi o swoją historię, rodem ze starożytności. Obecnie no stosunkowo jak na razie niewielkie, niewielkie miasto, ale rozbudowujące się pod kątem hotelarskim, turystycznym. Ale o czym będzie ten materiał? O dawnych murach. O dawnych murach wybudowanych jeszcze przez Fatymidów, którzy w roku 920 bądź 921 uczynili, o, ale skok do wody, uczynili z Mahdii swoją stolicę. Ona przez pewien czas była ich stolicą, natomiast później przenieśli się do Kairu. Ogólnie w 1554 roku wycofujący się Hiszpanie, którzy zdobyli to miasto, wyburzyli wszystkie mury, wszystkie umocnienia tej Mahdii. Ale są ślady, są pozostałości tych dawnych murów i tutaj taki wypadzik będę chciał zrobić i troszkę poszukać właśnie tych śladów. Od strony tutaj ulicy, zresztą to powiem tylko, że stare miasto Mahdii jest położone na półwyspie. No mamy tutaj sporo murów, tutaj przy tej ulicy, mury oporowe. Przypuszczalnie część z nich mogła już stanowić właśnie część umocnień, tych dawnych umocnień, które tutaj się znajdowały. Oczywiście czy akurat te, tej pewności nie mam, natomiast jako że są bardzo okazałe, no to postanowiłem, że od tego miejsca właśnie zacznę ten wypadzik. No ja powiem szczerze, jedna z ciekawszych kawiarni, restauracji, jakie widziałem. Cafe Sidi Salem, restaurant La Grotte. Bardzo fajnie tutaj się schodzi się do poziomu morza. Bardzo fajnie to wygląda. Na horyzoncie już jest twierdza, dawna kazba. Ona powstała pierwotnie również za czasów Fatymidów. Ona została również zburzona przez Hiszpanów i potem za czasów osmańskich została zrekonstruowana. Naprawdę bardzo tu jest fajnie, schodzi się na dół, to jest kawiarnia, po prostu bardzo, bardzo fajne miejsce.
I tak to już powtarzam na niektórych materiałach, uważam, że Mahdia ma wielki potencjał, naprawdę wygląda rewelacyjnie tutaj na tym półwyspie. Takich jak ta kawiarenka brakuje. Brakuje, ale no jest szansa, że będzie tego coraz więcej, że się Mahdia będzie rozwijać, że się Medina będzie rozwijać, bo naprawdę super. Bardzo, bardzo fajne miasto. No i na przykład ograniczając się do tego starego miasta, do półwyspu, naprawdę świetnie. Z lewej strony zrekonstruowana twierdza, da się wejść na dziedziniec. Jest kilka sal wystawowych, 8 dinarów dorośli, 5 dzieci. To tak dla zainteresowanych. No i tutaj mamy a propos tej kawiarni, dosłownie na skale, jest taras. Pięknie, naprawdę, naprawdę świetne miejsce. Mamy rzut oka na cały ten kompleks ruin. No i tak cud, że ta wielka twierdza została przed wiekami zrekonstruowana. No i pomału coś tam działają. Jak wspomniałem, da się tam wejść, da się wejść na mury. Zresztą jest to najwyższy cypel, najwyższy punkt tego cypla, który się tutaj znajduje. No i bardzo dobry punkt obserwacyjny. Bardzo fajne widoki. No i cóż, no pomalutku będę gdzieś tutaj skakać do tych ruinek, bo tu już są na 100% te ruinki to są pozostałości tych dawnych umocnień Fatymidów. Tu mamy kolejną jakąś kawiarenkę. No takie miejsca mają też wielki potencjał i dobrze, że coś się tutaj dzieje. I oby takich miejscówek było jak najmniej, czyli syfu, a jak najwięcej właśnie takich kawiarni i restauracji. Tam na przykład ten fragment murów jest gdzieś tam naprawiany, odnawiany. No i dobrze, bo to też jest jakaś, jakby nie było, ozdoba. Zresztą widać, że ta Mahdia zaczyna się coraz mocniej rozwijać. Strefy hoteli coraz większe. No i bardzo, bardzo dobrze. Jest jakiś plan na to miasteczko, które mocno podupadło już przed wiekami. No, takiej ciągłości tutaj nie będzie. Więc trzeba będzie wchodzić, cofać się.
Ale za to widoki są tutaj piękne na morze. Mnie się bardzo podoba. No więc mogę i wchodzić, i schodzić, można powiedzieć, do oporu. Zresztą Mahdia dawniej, jak jeszcze było właśnie stolicą Fatymidów, uchodziło za jedno z najbardziej ufortyfikowanych miast całego basenu Morza Śródziemnego. To możecie sobie wyobrazić, jakie tutaj były mury, jakie tu były umocnienia. Ogólnie mury miejskie miały wysokość 10 metrów. 10 metrów były dookoła miasta. To była właśnie twierdza. Tu mamy meczet, ale tam w oddali widać bramę główną tych umocnień. Ona też jest po rekonstrukcji. Ale tam można zobaczyć, jaki to jest gigant, jak te mury były gigantyczne. Natomiast tutaj również była kolejna nitka murów. Mniejszych, ale jednak. No i czasami te fortyfikacje ratowały miasto, ale czasami nie. Chociażby Normanie zdobyli. Wtedy się jeszcze Fatymidzi, wtedy się jeszcze miasto wykupiło. Ale też później było zdobyte właśnie jeszcze przez króla Sycylii Rogera II, przez Hiszpanów, którzy całkowicie właśnie zburzyli fortyfikacje. No i potem już miasto było łatwym celem ataków. No i zaczęło w dużej mierze przez to podupadać, tracić na znaczeniu. Niegdyś jedno z ważniejszych miast tego regionu. No tak dzisiaj tak naprawdę taka mieścina. Ale to ma właśnie swój urok. Nie jesteśmy w takim molochu jak na przykład Sus, który akurat dość dobrze znam. To jest całkowicie inna bajka. Czy Kairouan, w którym też byłem 2 dni temu. Tutaj jest całkowicie, całkowicie inaczej. Tu jest w ogóle niezły motyw, bo jest ogólnie cmentarz i ten cmentarz i biegnie gdzieś tam dookoła, daleko, hen hen, gdzieś tam na dziedzińcach dawnych budynków, tam gdzie jest jakieś miejsce, no to robimy groby, nagrobki. Też to ma jakiś swój klimat, bo to naprawdę wygląda bardzo ciekawie, szczególnie z poziomu murów tej twierdzy.
No tu mamy taki właśnie duży, duży fragment. Akurat chciałbym tu zejść. Jak czytałem troszkę o Mahdii, to czytałem, że w 3 godziny można wszystko obejść. Nie wiem, czy 3 godziny, żeby wejść do Muzeum Archeologicznego, do twierdzy, do meczetu, chodzić po Medinie, włóczyć się tutaj po ruinach murów. Może ktoś ma sprinta w nogach. Ja myślę, że 3 godziny nie wystarczy. Oczywiście tak jak teraz, że sobie odchodzę teraz od samego tego miasta i wchodzę w ogóle gdzieś na jakieś tereny dziwne. Ale właśnie te mury stanowią jedną z cenniejszych rzeczy w tej Medinie. No i dobrze, niech odnawiają, niech ratują, niech jak najwięcej z tego przetrwa. No woda zarąbista, czyściutka, aczkolwiek podłoże mocno skaliste. Nie wiem jeszcze, jak tutaj jest z plażami. Ogólnie w obrębie samego tego półwyspu, no to nie ma, a przynajmniej w większości. Właśnie to już są takie okolice jak tutaj. Natomiast gdzieś tam poniżej, gdzieś tam bliżej chyba portu jest jakaś wysepka. Nie wiem, czy tam nie są plaże zrobione, ale to tam spróbuję dojść i zobaczyć.
Tak więc myślę, że to kolejne fajne urozmaicenie, żeby właśnie sobie akurat tu pochodzić, zobaczyć te pozostałości dawnych murów, bo ogólnie samo stare miasto, sama Mahdia murów nie ma w ogóle. Jak powiedziałem, zostały całkowicie przez Hiszpanów zburzone i nigdy już nie zostały odbudowane. W sumie nie wiem, czy jest to aż tak duży problem, skoro tu w IX, X, XI wieku wszystkie te mury potężne budowano, a potem już się nie dało ich zbudować. Troszkę to dziwne dla mnie, no ale tak było. Też ciekawe, że tą twierdzę tak zrekonstruowano, bo w sumie jakie miała tutaj znaczenie, jeżeli w ogóle już tych murów w mieście nie było. No i taki to też całkowicie inny klimat, już nie piasek, nie piaszczysta plaża, a właśnie typowo skaliste podłoże. No i tu wszędzie dookoła te nagrobki. Mamy jakąś większą pozostałość. Może niektórzy na głowie by sobie mogli stanąć.
No i tyle pozostało z ruiny. No. Stanowisko do skoków do wody. Ale co te ogólnie regiony, to jak na razie najbardziej klimatyczny cmentarz, na którym byłem. Naprawdę zarąbiście. Dobra, ja idę dalej, tam w oddali widzę kolejne ruiny. To myślę, już po drugiej stronie tej zatoczki się spotkamy i będziemy działać dalej. A tak co do tej zatoki, to przypomina to bardziej ogólnie port, bo widać, że jest dość foremny. Jest też obudowany. Przypuszczalnie był to jakiś port. Wiem, że niedaleko był też port punicki. Nie wiem, czy w tym miejscu, czy nie troszkę dalej, ale czy tam jakieś ślady są, czy właśnie to. A tu jeszcze jest taka zatoczka. Wiem, że gdzieś tu miał być jakiś właśnie stary, starożytny port. Ogólnie nie ma problemu, żeby sobie tutaj iść. Są ścieżki i wzdłuż tego brzegu sobie spacerki można właśnie tutaj robić. Ja niestety jestem tu tylko na wycieczce, więc mój czas też jest ograniczony.
No fajnie to wygląda. Jak są skały połączone z morzem, to zawsze fajnie wygląda. Zawsze to nadaje klimatu. No i doszedłem do tych kolejnych ruin. No, solidny tu fragment, łuk. No i chyba najciekawsza z pozostałości. No i co jakiś czas mniejsze, większe ślady się napotyka. Tu jakieś kolejne mniejsze, tam znowu większe.
No całego tego półwyspu raczej nie będę obchodzić, chyba że faktycznie są jeszcze jakieś mega, mega fajne ruinki. Tu widzę jeszcze dwie takie większe. To te dwie sobie jeszcze zobaczę. Kompleks latarni morskiej. No i cóż, ogólnie podoba mi się. Podoba mi się Mahdia i gdybym miał tutaj przebywać na całym urlopie, no to myślę, że nie żałowałbym. Jest tu co chodzić. No i myślę, że swobodnie mogę to miejsce polecić. Mam pozostałości po jakiegoś stateczku. Dobra, myślę, że na tą chwilę to będzie wszystko. Jakieś większe ruiny już mi się nie majaczą na horyzoncie. Jeszcze mamy taką jedną, ale bardzo ciekawy brzeg. Tutaj po tych skałach też warto się pokręcić, poskakać. Oby z głową oczywiście. No więc pamiętajcie, że Mahdia to również pozostałości dawnych murów obronnych wzniesionych przez Fatymidów. Mury stanowiące kiedyś część gigantycznej sieci fortyfikacji, umocnień, obmurowań murów Mahdii. To więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!